No <laughs> ja pierdolę, to jest coś pięknego! Suchszy Mokar, daj na środek.
Is this the real life? Is this just fantasy?
Co jest, kurwa? Halo? Wszystko działa? Ekstra klasa jest? <laughs> Dajmy trudniejszy poziom. Kurwa. Kurwa, no co się dzieje, no? Pokrzep!
Carry on, carry on. Too late. My time has come. Sent shivers down my spine. Body's aching all the time.
Kurwa! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Nie! To jest kurwa nie do zrobienia. Kurwa, no czemu tak się coś się dzieje? O kurwa. Ale się spociłem. Ale się spociłem, ja pierdolę. Dobra, jaką chcecie nutę? Ale mi jebie spod pach, ja pierdolę, jestem upocony. You got that, Ricardo? O kurwa, spadł.
Monster, how shall I feel? Creatures lie here, looking
Ta, wielu z was lubi, jak uwalniam bestię, co? Zastanów...
O kurwa mać.
Czy naprawdę tego chcecie?
Creatures lie here.
Kurwa!
I wie o tym każdy, nie jeden szybszy.
Kurwa! Nie wiem, czy to ogram, czat. Da, kurwa, gram dopóki tego nie zrobię, pierdolę! Uwolnię bestię.
Bestia we mnie jest.
Kurwa! Wykończę się, ale zrobię to, pierdolę. Dawaj, kurwa mać. This monster, ja versus ty, this. Ja versus ty, kurwa, 1 na 1. Kto wygra? Aaaa! Lecimy!
Teraz jestem już wolny i nikt mnie nie pokona.
Ja pierdolę!
Twoja
Zawał będzie, zawał będzie!
dusza lękając po wrogach
Nie dam rady, ręce mnie bolą!
się na nogach, zbyt duży nacisk. Moc, siła,
Już nie mogę! Jest! Kurwa, jest! Jest! Jest, kurwa, this! Norbert Gierczak! Został zniszczony! <laughs> Ja pierdolę! Jest, kurwa, mamy to! Jazda! Jezus, jak się upociłem przy disie. Od porno takich odcisków nie miałem. Oh, ja pierdolę. Cardio. Myślałem, już mi ręce odpadają. You got that? Chwila, kurwa, czat. Ja pierdolę. O, jak się rozjebałem. Ty, no rzuciłem tym VR-em o ziemię, o co chodzi? Nie, działa normalnie wszystko. O kurwa, alert RCB. Uwaga! Dziś, 9.03, wieczorem i w nocy, bardzo silny wiatr. Unikaj otwartej przestrzeni. Zabezpiecz rzeczy, które może porwać wiatr. Zostań w domu, jeśli możesz. Czat. Go IRL? Z kurwa dymów? Będzie wiało. Boże, VR to jest coś pięknego, naprawdę. Jeszcze tyle gier jest, kurwa, jakieś horrory, ja, Skyrimy. Ja pierdolę, coś pięknego. Najlepsza inwestycja. Tak się dobrze bawię. <laughs> Patrzcie na to.
Aha, pozdrawiam Norberta Gierczaka.
Dobra, spróbujmy tego You Got That. To się nazywa You Got That, tak?
Kurwa mać. I got that! Pojebane, pojebane, pojebane to jest. Muszę założyć to na ręce. Bo mi zaraz wykurwię tym padami w podłogę. Kurwa! Jak wyjdziesz z rytmu, to już jest koniec, nie zrobisz tego. Musisz lecieć idealnie w ten sposób, bo po prostu jak już wypadniesz z rytmu, to jest chuj, to jest po robocie, to jest koniec, to jest GG kurwa well played, nie? Albo napierdalasz jak pojebany, albo kończysz grę. Kurwa, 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 no! Dawaj to, ja pierdolę, rozkurwię tam pojedynek ten jebany, no! Kurwo! Aj, kurwa, już lepiej, lepiej, pokczampik! Kurwa, już jest lepiej, nie? Niedużo brakuje. Ja nie dam rady? Jestem pierdolonym ninją! Kombo! Ja pierdolę, to jest coś pięknego! To jest coś pięknego! Ale trzeba być przechujem, żeby to zrobić. Trzeba być takim przechujem w tą grę, naprawdę. To jest popierdolone. Nie wiem, czat. To jest kurwa niewykonalne chyba, ja pierdolę. Jestem tak spocone, są te całe okulary, że ja pierdolę. Ja już nie daję rady, moje ręce wysiadają, naprawdę. Boże, dopomóż. Stary, pady są tak przepocone. Jazda, kurwa! Jazda, dajesz radę, Patryk, kurwa, robisz to! Aaaa! Nie dam rady już. Jest, kurwa! Ja pierdolę! Zrobił to! Kurwa mać! Jest! Rozjebany Ricardo Flix! Tak właśnie musiało być! <laughs> Jak ja wyglądam! Ja pierdolę, jestem tak upocony, jak pierdolony świniak! Patrz, jak ja wyglądam! Kurwa mać! Ale się upociłem, o skurwysyn! Jest! <laughs> Nie, nie wiesz, zrobiłem to. Kurwa mać. Naprawdę, trzeba być kotem, żeby to zrobić. Drugi dzień grania, pierwszy w sumie. Zrobiłem taką piosenkę na ekspercie. Kurwa, ale full combo zajebać, to musi być taka satysfakcja. Jak full combo ktoś zapierdoli na tym. Nie, naprawdę. Jak ktoś się zastanawia nad kupnem, nic mi nie zapłacili. No jest zabawa po chuju, naprawdę, jaka to jest satysfakcja, jak ty tak tniesz, takie combo robisz, kurwa mać. To jest zajebista zabawa.
Ale się wypierdoliłem. Ale się wypierdoliłem. Ja pierdolę, jakie to jest piękne. Paja pierwszy raz wącha samicę. Ja pierdolę. Jak ja do tej ręki Kurwa mać. Boże.
Ej. To jest gotowanie, mógłbym robić tyle rzeczy, ale oglądam se paję. Nie mam w domu nawet łyżek i tak żyję z sobą samym. Jem kebaba w pojedynkę, paja dieta, wiem to słabe. Prawie zdechłem z głodu, bo nie dzwoniłem do mamy, zawsze mi robiła.